Cześć widzowie, to następny odcinek z e, Robloxa, tylko pierwszy odcinek z Mordera. E, jakby to wam powiedzieć, wiem, że mm, był już jakby odcinek z Mordera, to taki bardziej informacyjny i z tej piguły oszcza. Już bardziej zdecydowaliśmy się, że e, będzie to z Mordera. Już mam serwer przygotowany, tylko oszczędzę, ostrzegam, że już jest jakieś około chyba pięć miejsc już jest zajętych. Tam już chyba sześć nawet, już jest mniej zajętych, bo oczywiście kanały takie ze mną jakby e, no, moich kolegów i koleżanek e, i też będą tam się pojawią, więc jeszcze macie około siedem jest miejsc wolnych, więc bardzo zapraszam e, do poprzedniego filmy, filmu, a tego informacyjnego, nie tego z Towera, e, żeby napisać swoje niki. I wtedy mogli się, będziecie mogli się dołączyć w środę o osiemnastej pewnie będzie, albo dziewiętnastej, jeszcze tego nie powiem. E, jedna osoba już napisała, więc jeszcze czekam na jakieś siedem, bo liczę z tą osobą oczywiście. E, więc jeszcze jest trochę czasu. E, no i myślę, że będzie dużo osób. Cały serwer zapełniony. I to jeszcze macie chwilę, jakiś czas. E, ja to oczywiście to jak najprędzej zaproszę. Mm. I będę czekać. Już się nie mogę doczekać tego specjalu na pięćdziesiąt osób, więc moim zdaniem pięćdziesiąt osób mnie praktycznie regularnie ogląda. pięćdziesiąt osób mnie regularnie jakby ogląda, więc podejrz-, więc przynajmniej żeby z dziesięć osób, przynajmniej żeby jeszcze siedem osób napisało swój nick, wtedy będzie cały komplet. Dobra. Teraz tak, kim będę? A, szkoda. Normalnym jestem takim. A tak propos, też ciekawostka o Morderu, bo tak zawsze tra-, niedawno odkryłem, że jeśli macie sklep, w ogóle tu mam teraz skin, nie pytajcie skąd. Macie kasę, macie weapons, to są skrzynki i, i może też do-, wybrać, na przykład tutaj mam to, ale na przykład, bo wszystkie skrzynki kosztują. No właśnie nie kosztują nic. Ka-, żadne, naprawdę nic. Macie zero ge-, zero gemów. Wystarczy, patrzcie, wam to mogę pokazać. Znaczy, uznajmy to, dajecie zero gemów i macie dosłownie za darmo skrzynkę. Tu, tu, to, to jest legalne, naprawdę. Używaj, używajcie to dopóki działa, bo to może niedługo już nie działać, bo to już, to może już, może za chwilę to nie działać już, więc wam bardzo radzę to używać, póki się da. Jak najwięcej wszystkie skinki zdobyć, wszystkie specjalne. Słuchaj, na te moje skinki żałuję, że kupiłem za pięć tych monet, bo mogę je zabić za darmo. E, tak wam tylko mówię, e, bo też odkryłem ostatnio. E, chodź Tomek Games ze mną. Dobra. Dobra, lecimy.
Dobra, ej, chodź. Haker Tomek, chodź, chodź, chodź. Musimy poszukać mordercy. Może nie... O nie, uwaga, uwaga. Aha, myślałem, że to jest ktoś, kto on nie żyje. Okej. Dobra, uwaga. Hmm. To jest monecik, to sobie pozbieramy. W ogóle nie wiem, ile osób żyje. E... Uwaga, tak właśnie, tak w propos to wszystko w zasadzie za darmo działa, tak ze wszystkim. E, z emotkami tutaj macie wszystko za darmo oczywiście, tutaj już nie, ale tutaj też nie. W zwierzakach w zasadzie też macie wszystko za darmo. Popatrzcie, tu macie za zero. Jeszcze ja, ja nie używałem jeszcze za... O nie. Dobra, proszę, żeby to wygrał. Dobra. Dobra, szczerze, żeby tu ją zawabić. Dobra, musimy ją tu zwabić. Dobra. Za chwilę tu powinna przyjść. Ale nie wiem. Mm. No może być. No to mam jeszcze, jak ja wiem, co to za trik. Gdzie? Kiedy? Że co? Nie wiadomo, co się zrobiło. Mm. Więc tego. E. I tak. Mm. Myślę, że będzie jeszcze tego. Mm, odcinki. Jeszcze na przykład będzie pojutrze odcinek z Murdera, a jeszcze muszę z tego Towera to nagrać, tylko że e, nie wiem kiedy, bo na razie tego przejść nie umiem, a ten akt drugi, a jeszcze propos to nie wiem kiedy bajka, to już piszę, czy najpierw ma być Tower czy bike, nie wiem, co wam się bardziej podoba, e, bo wyświetlenia nie zawsze pokazują to, co wam bardziej się podoba, więc piszcie e, Team Bike i Team T D S, czyli Tower Defense Simulator. Mm. Dobra, Einkorn znowu, czekam aż kogoś zabije, za, zabije szeryf kogoś. Znaczy morder szeryfa albo na odwrót. I wtedy, żeby wygrać, dobra. Chodź. Ej, jeśli ktoś by chciał ze mną zagrać Murdera jeden na jeden, to mogę, że mi napisać na czacie w Robloxie, to też zapraszam do dodania mnie w Robloxie, nick. E, dobra, bo ja będę obserwować tutaj, będę takim... Dobra, seed, dam sobie seeda. Żeby mnie nikt tu nie widział. O, o. O, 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 nie, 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 nie. Co to jest już? Czekajcie.
Dobra. To jest morder, który to jest ten taki w tym, ten chyba. Dobra. Leć, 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 leć. W ogóle chyba idę w kółko. Leć. Yy, nie wiem, to zaś ma te, te, ten, zaś ma ten mord jakieś lagi. Nie wiem czemu. Lecimy, lecimy. Szybciej, może tutaj coś jest. Nie ma, nie ma, nie ma. Leć. Szybciej, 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 szybciej. No, muszę tam iść drugą stroną w takim razie. Leć, leć, leć. Gazu, gazu, gazu. Kiedy? Gdzie? Jakim cudem on mnie dogonił? To jest nierealne. Więc ja tak jeszcze wam mówię, jeszcze raz zachęcam wam do zaproszenia i, i tym bardziej was jeszcze do tego, żeby jak, najba-, jak, jak najwięcej używali się tego, na przykład tutaj też to, ja szczerze źle kupiłem, na przykład to, zero. Niektóre rzeczy nie działają, bo to na przykład niektóre, ale z większość ich powinno działać. Classic, uznajmy, że to zero, powinno działać. Z większość ich działa, z tego co patrzyłem. O, shiny, shiny, shiny! O, ja cię, ale mam farta. Pokaż tego shiny. Jest ten shiny. Shiny. No ale wolę i tak ten wave fale chroma, bo on mi się bardziej podoba. Dobra, e, no, średnio mi ogólnie z tym fartem mam. Hmm. Dobra, lecimy z kina, uciekamy. Idziemy patrzeć na tego. Na win... Dobra, idziemy windą sobie. Tylko się trochę zepsu... O, ej, halo, wcho... O, wchodź, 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 wchodź. Wchodź. Dobra, wchodzimy. Teraz wchodzimy w okienko obserwatora, czyli dosłownie, czyli dokładnie to jest tutaj. Tutaj robicie i seed robicie. Dobra, co się się tyłem. Znaczy nie da się tak, zapomniałem, że tak się w tej grze to nie działa. Seed dajecie, o. Tomek Games przyszedł. Kto jeszcze? Albo jest jeszcze jedna opcja, gdzie... gdzie... Tomek, yy, morder, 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 uwaga, uwaga, uwaga. Ja idę od góry, a ty go od dołu weź, żeby ja mogłem broń wziąć. We, w, Ryzykuj życie, ryzykuj życie. No jakim cudem? Przecież ja miałam rewolwer. A czemu ona tak zasuwała? Ona ma, ona ma jakiś Game Pass czy co? Nie wiem. Aha, no pewnie mam moce. A właśnie, pro, to też jest wszystko za darmo chyba. Muszę sprawdzić. Fake Guna. Kup, o, mam. X-Ray, o, kup now, kup now. Wszystko za darmo, proszę bardzo. Jakie gemy za Robuxy? Nie no, wszystko za darmo macie. Wszystko za darmo, proszę bardzo. Wszystko macie za darmo. Dosłownie wszystko jest za darmo tutaj. W ogóle nie wiem, na które, które nie, które nie wiem, co dają. Power, hmm, Fake Gun nie, Trap nie, X-Ray. X-Ray zobaczę. Bo X-Ray myślę, że jest fajny. Fast X. Może jeszcze potem Haste zobaczę i Ninja. Haste i Ninja w następnych trybach. Tylko to muszę być morderem, to też jest problem. Inaczej pójdziemy po prostu na prywatny, pójdę z Tomek Games i zrobimy jeden na jeden. Ale też na przykład jedna runda, tutaj się nikim nie będę, to po prostu sobie rundzie pójdziemy tak sami. Mm. Myślę, że tak, z, nie, na przykład myślę, że z dwa razy e, z tego mm, zrobimy V, trzy razy V jeden w tego z Tomek Games i to myślę, że na tyle w tym odcinku będzie. Dobra, szybciej ładuj się. Ile osób jest? Ta ma hejsta, pewnie. Tak, ta ma hejsta na sto milion procent. Ta, no i został szeryf kontra morder. Na górze jest, idź na górze. Na górę, uwaga! Co on zrobił? Słownie, miał tam kampić, ona by zaskoczyła. Dobra, ostatni raz na, prywa- na publicznym, a potem na prywatnym będziemy robić. Dobra, i szybko musimy mapkę fajną zagłosować. Hop, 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 hop. Szybko, szybko. I tu macie za darmo handlessa, czyli nie mieć głowy po prostu. Macie za darmo, proszę bardzo. Emotkę też. E, Mason dwa myślę. I sobie siądę, bo... No i ogólnie... Nie, idź, idź, nie. E, dobra. Mm. Ninja Reset. X, ja by chciałam być bardzo mordercą. E, co tu jeszcze? Oho, to mam jeszcze właśnie. Tu, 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 tu. No szlak. Hmm, morderco. Hmm. Bo dobra, myślałam, że będę mordercą, już nie będę. Mi się przydało. No właśnie, inventory. Myślę, że X R jest fajny, tylko nie wiem, co Ninja daje. Naprawdę, nie wiem, co daje. Footstep to wiem, ale... Hmm. X-Ray. Myślę, że X-Ray jest fajny, bo będzie, będę widzieć przez ścianę wszystkich. Haste, myślę. E, dobra, ta runda i potem dwa razy, już uznałem teraz, że dwa razy jeden na jeden z Tomek Games i tyle.
E, bardzo chcę, żeby każdy mój widz zasubskrybował kanał mój i Tomek Games, bo też ma fajne filmy, stara się bardzo i będzie robić wielki powrót i nie jest dla niego to, tego łatwe. I piszcie u niego, jaki chcecie najbardziej filmy u niego. Nie no, ona ma hajs, to jest bez sensu. Przecież to jest niemożliwe. E, dobra, to słuchajcie tak. E, jak będę na prywatnym serwerze Tomek Games, to też jest serwer już oczywiście na odcinek, to wtedy dam wam znać. Dobra widzowie, e, już jesteśmy na prywatnym serwerze. Chodź na mapkę zagłosować. E, ja wy... A, nie zdążyliśmy. Super. Dobra, a to musimy, po, musimy poczekać i będzie V jeden V jeden. E, I to już jest przez specjalnie na odcinek przygotowany e, serwer. I ten bug działa w Olivia's e, M M dwa, czy Murder Mystery dwa. E, idź ode mnie, musimy trochę jakby się rozprzestrzenić, żeby było można jakby zacząć. I tak tylko mówię, tylko w tej grze działa ten bug, nie wiem czy w innych, bo nie patrzyłem jeszcze. O, to sobie poczekam. Dobra. Chodź, chodź, dobra, pokażę wam moje im, im, moje umiejętności mordera. Właśnie, ja mam tego X-raya założonego, tak czy nie? Cool. Mhm. Gdzie jest mój mały dziadyga? Dobra, ej, to jest mocne. Dobra, leży. Ona nie musi, mogę wystarczyło rzucić. Dobra. Mm. Dobra, wygrana. Dobra widzowie, ej, już jestem morderem. I teraz będę chciał przetestować tą moc. Mam nadzieję, że mnie haker Tomek nie zabije, czyli Tomek Games, bo będę mówić na niego raz tak, raz tak. Eee, dobra, muszę przeczytać, jak to działa. Hmm. Aha, to... Aha, teraz wystarczy, ja wiem chyba co jest. Teraz wystarczy. Dobra, rzucam. Aha, pewnie, że szybciej zabija kogoś. Pewnie wiem, że szybciej może od, odda... Odkłada mu się cooldown. Tak, tak jak myślałam. To się mu szybciej oddala cooldown. Ale chyba i tak mi się bardziej chyba z tych moc na razie co? Mi się chyba tak najbardziej podoba X-Ray. Moim zdaniem to jest najlepszy. E, I to na tyle w tym odcinku, widzowie. E, o. E, nie to, nie to, nie to. E, pa widzowie i zapraszam do następnego odcinka, który będzie mm, za około dwa dni.